Siemano, siemano, witam, no, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj po długiej przerwie w końcu nagrywam odcinek. Jutro też będzie. Nie, pojutrze będzie następny, przez to, że jutro będę nagrywał również. Ten wlatuje jutro, czyli jak ten wlatuje jutro, o Boże. Skoro ten wlatuje jutro, a dzisiaj jest 29, to ten wlatuje jutro, będzie 30. Będę nagrywał. To w sumie będziecie mieć takie małe dwa odcinki dziennie. Jeden odcinek na dzień. Przez te 2 dni może będę nagram jeszcze więcej. Ale obecnie nagrywam. Jutro wiem, że będę nagrywał i no. Długa przerwa była. Wiem. Każdy się pytał, kiedy <laughs> odcinek. Ja mówię, dobra, nie wiem, nie chce mi się nagrywać. Ale no, se przypomniałem o tym nagrywaniu teraz, bo w sensie nie przypomniałem. Nie umiem się wysłowić. Jakby nie chciało mi się, znowu mi się zachciało. Tylko że mi się teraz nie chce montować, ale zmontuję. Po prostu mówię to, co mówię. Może powróci seria z Minecrafta z Kacprem. Choć w to wątpię, o ile w końcu będzie chciał ze mną nagrywać, bo nie odpisują mi w ogóle, w szkole się spotkamy, więc no. Ale ogólnie, no po prostu jakby nie chciało mi się nagrywać. Też teraz miałem remont pokoju i miałem przeniesiony i teraz mam chociaż zamykane drzwi, więc nie będzie aż tak mocno słychać wszystkich wokół u mnie w domu, więc to jest na plus. Też na to czekałem, ale no w końcu mogę dla was nagrać cokolwiek, nie? Też. Tutaj już lecimy, jest trzecie okrążenie przed końcem. Czy uda mi się wyprzedzić? Czy zajmę trzecie? Nie zajmę! Zająłem czy nie zająłem? Nie wiem. Nie wiem, co tam się stało. Lag. Znaczy, najpierw muszę sobie naprawić FPS-y, bo ogólnie w Minecrafcie mam jakimś cudem 9 FPS-ów. No i no. Za jakość filmu, ale no ostatnio... Kurde, mam jakieś problemy z kompem właśnie. No i po prostu, nie wiem, jest bardziej takie rozmazane, nie?
To jest tylko jeden ten wyścig. XD. O nie. Dlaczego w ogóle to jest takie ślizganie aż? Nie wiem. Nie rozumiem. Dawno w to nie grałem. Ale kiedyś grałem. Jedziemy. Ale drift. O kurde. Wywalę się. Nie, jest dobrze. Jest dobrze. Ogólnie, jak ten filmik zdobędzie 10 lajków, to robię daily. Autentycznie robię daily. Musicie wbić 10 lajków. Nie będzie 10 lajków, nie robię daily. A też możecie napisać w komentarzu wyścig, to przypnę wam serduszko. I tak pewnie przypnę, i tak. Ale no dzisiaj dotrzymam słowa i nie przypnę tylko tym, którzy dotrwali do tego momentu. Wiem, kto na pewno to skomentuje, znaczy oglądnie. O kurda, bo mi montował ostatni film. O Boże. A tak to ja sam montuję generalnie. On mi wtedy zmontował jeden, ale ogólnie to ja zazwyczaj sam montuję, więc... Zazwyczaj, no jeden film był tylko montowany właśnie przez niego. I... Kurde, o, lag miałem. Ej, co jest? Do box. Box, box. O mój Boże. Box. Nie jest chyba najgorszy. W ogóle to był mój drugi skin chyba. Tak. Drugi albo pierwszy skin to był. Który zrobiłem sam, nie? Załadowane aktywa. Co? Tłumacz. Kocham tłumacza Roblox. Ameryka tam. O mój Boże.
Dobra, w tym czasie, kiedy jest właśnie okrążenie, opowiem wam moje trzy ulubione sporty. To numer 1 to jest żużel, numer 2 to jest piłka nożna, a numer 1 to jest, numer 3 to jest formuła. Nie wiem, po prostu formuła mi jakoś tak podpasowała ostatnio, polubiłem, nie? Żużel przez to, że chodzę na niego najdłużej, piłkę, bo lubię oglądać. <laughs> I formułę też lubię oglądać. I no po prostu tak, nie? Nie wiem, co jeszcze więcej powiedzieć o tym. A, może jeszcze powiem o moich ulubionych teamy i takie to, nie? No to mój ulubiony team na żużlu, nie mogę tego wam powiedzieć, bo będziecie wiedzieć, skąd jestem, mniej więcej. Bo jestem obok tego miasta, ale nie powiem wam gdzie. I też z piłki nożnej Visca Barca i Visca Katalonia. Realowcy, nie obraźcie się w komentarzu, ale Real też szanuję, ale nie lubię. Znaczy szanuję, ale nie lubię jakoś bardzo, nie? Więc proszę od razu do mnie nie naskakiwać. Formuła to McLaren, bardziej Norris właśnie. No i w sumie to tyle. To w sumie są prawie wszystkie. Kurde! Ty weź nie stawaj na środku drogi, mądry. Dobra. Może... A co ja gadam w ogóle? Słuchajcie, <laughs> ja zamiast zajmować się grą, to ja gadam wam o moim życiu, nie? XD. Wiem, że was to nudzi bardzo. Muszę go wyprzedzić. Muszę. Nie dam rady. Dam radę. Red Bull. Nie wiem, co to było. A drugie miejsce mamy. Pizza do mnie przyszła. A tu wyścig się zaczyna.
Sorry dla tych, którym teraz zjadłam. Dałem smaka. <laughs> Zjadłem. Mordo, co mnie walisz? No wypad! Red Fox, kurde. Watch się! Watch się! Panie, ty mnie weź nie wywalaj. Dawaj dobijamy pod tym filmem 50 wyświetleń. I 10 łapek w górę to robię daily. Ale to musicie najpierw wbić. Ciekawe, czy Kacper to zobaczy. Bo Kacper chyba ogląda prawie każdy film, bo mi się nudzi na tym YouTube. O Boże. Bacon, chodź tu. Ruda tańczy jak sza... Co?
Ja nie wiem, gdzie jest tata.
Nic nie słyszę. No kurde, musisz mi się przyszedł tym.
Janusz? Janusz?
Spokojnie. Mordzio.
Nie ma taty tam.
Ty weź nie zaczynaj. Ja jeszcze ich przyścignę zaraz. Nie no, chyba nie. No ty kurde, z Red Foxu. Podrabiany Red Bull, kurde.
Red Bull, chcecie współpracę? Chętnie. W sumie nie jestem 18+, więc no nieważne. Pa jak ich teraz! Pa jak ich teraz do bandy! Obu... O kurde, lag. Widzowie, laga dostałem. Nic nie widzę. Halo? Komputer? Co tu się? Nie wiem. Aha. No dobra. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinku. Cześć!